Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. Państwowa Komisja Wyborcza policzyła, do nowego Sejmu wejdą posłowie Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej, Ruchu Kukiz 15, Nowoczesnej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. W województwie śląskim podobnie, z jedną różnicą, tu PSL nie zdobyło żadnego poselskiego mandatu. W Senacie Śląskie reprezentować będą tylko startujący z list PiSu i PO. Maciej Poloczek.
Adwokat, działacz opozycji demokratycznej w PRL-u, a teraz poseł. Grzegorz Długi to nowa twarz w polityce. W Sejmie będzie reprezentował ruch Kukiz 15.
Bo to nie chodzi tylko o to, że ma być większościowy i kropka. To jest cały system, który się zmienia.
Wraz z innymi posłami ruchu Kukiza chce zmieniać system polityczny.
My jesteśmy przeciwnikami myślenia partyjnego, jesteśmy przeciwnikami myślenia partyjniackiego, bo o to nam tak naprawdę chodzi. Wobec tego ważniejsze są sprawy niż takie czy inne rozkłady tak zwanych szabelek.
Ekonomista i informatyk Mirosław Suchoń to nowa twarz polityki z Bielska Białej. Do Sejmu dostał się z listy Nowoczesnej Ryszarda Petru. Dla niego najważniejsza jest gospodarka.
Powinniśmy odbiurokratyzować gospodarkę. No, chcemy prostych, jasnych, przejrzystych podatków w formule 3 razy 16. Myślę, że będziemy brali udział w każdej inicjatywie, która będzie upraszczała życie Polakom.
Te dwa nowe ugrupowania to jednak niewielka siła głosów w nowym parlamencie. Według ostatecznych wyników podanych przez Państwową Komisję Wyborczą w województwie śląskim, tak jak w całym kraju, najlepszy wynik osiągnęło Prawo i Sprawiedliwość. Tę partię w Sejmie będzie reprezentowało 26 posłów ze Śląskiego. Platforma Obywatelska weźmie tu 18 poselskich mandatów, Ruch Kukiz 15 6, a Nowoczesna będzie miała tu 4 posłów. 10 z 13 senatorskich mandatów w Śląskiem weźmie Prawo i Sprawiedliwość. 3 trafią do Platformy Obywatelskiej.
Razem ze mną są wybrani posłowie.
Najsilniejsza parlamentarna grupa z województwa śląskiego reprezentować będzie Prawo i Sprawiedliwość. Pierwsze decyzje, na jakie czekają, to powołanie nowego rządu.
Sejm ma być zwołany w ciągu 30 dni. Nie ma jeszcze decyzji, ale myślę, że te decyzje będą szybko zapadać, ze względu choćby na kwestię budżetu. No, mamy projekt budżetu z ogromnym deficytem budżetowym i my musimy ten budżet złożyć do tego budżetu autopoprawkę.
Rządząca przez ostatnie 8 lat Platforma Obywatelska przechodzi do opozycji.
Śląscy posłowie tej partii liczą, że ważne dla Śląska projekty będą kontynuowane.
To jest ustawa metropolitalna, która przeznacza dla aglomeracji dodatkowe 200 milionów złotych rocznie. To jest budowa wielu dróg, przede wszystkim drogi S1. Decyzja Rady Ministrów w tej sprawie zapadła we wrześniu. To jest program dla Śląska, który został uchwalony w czerwcu.
W nowym Sejmie zabraknie reprezentantów Polskiego Stronnictwa Ludowego z województwa śląskiego, choć w skali kraju partia przekroczyła 5% próg wyborczy. Po raz pierwszy nie będzie też posłów Lewicy. Lewicowej koalicji nie udało się przekroczyć 8% progu.
Tutaj w Częstochowie, w Zagłębiu, w Katowicach przekroczyliśmy progi i byśmy uzyskali mandaty. Niestety w całym kraju nie udało się tego zrobić. Zabrakło bardzo niewiele, kilkadziesiąt tysięcy głosów.
Zjednoczona Lewica może liczyć jedynie na subwencje z budżetu państwa, podobnie jak partie Korwin i Razem. Maciej Poloczek, Aktualności.
Lata kłopotów, setki pism, dziesiątki protestów i tysiące ton niebezpiecznych substancji. W aktualnościach finał tematu, o którym jako pierwsi poinformowaliśmy pod koniec 2010 roku. Substancje ropopochodne, które nielegalnie wwieziono do Katowic przez czeską granicę, będą musiały zniknąć. Obowiązek usunięcia odpadów ciąży na Czechach. Taka jest decyzja z Brukseli. Szczegóły Łukasz Miąsik.
20 tysięcy ton niebezpiecznych odpadów. Gigantyczna hałda w Szopienicach, o której wielokrotnie informowaliśmy w aktualnościach. Najpierw sprawą zajmował się Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, później Główny Inspektorat w Warszawie. Od roku sprawą zajmowała się Komisja Europejska. Wiele wskazuje na to, że problem tak zwanej czeskiej hałdy znalazł swój finał. Sędzią okazała się Komisja Europejska. Przez 5 lat strona polska i czeska nie doszły do porozumienia. Mimo że według polskiego prawa taka substancja to niebezpieczny odpad, Czesi upierali się, że to produkt. Z tym, że takiego produktu nawet za darmo zabrać stąd nie chcieli. Po 4 latach wymiany pism między czeskim Ministerstwem Środowiska i Głównym Inspektoratem Ochrony Środowiska sprawą zainteresowali się eksperci z Brukseli. Skargę złożyli Zieloni 2004.
Wielkie zwycięstwo również tego, że jesteśmy w Europie. Nie wiem, gdyby nas nie było we wspólnej Europie, jakby to wyglądało. No i cieszę się i czekam, kiedy wspólnie ze Stowarzyszeniem dla Szopienic, z mieszkańcami, kiedy to usunięcie nastąpi.
Na posprzątanie w tym miejscu Czesi mają 2 miesiące. Kwaśne smoły przewieziono do Katowic stąd. To czeskie laguny Ostramo. To najprawdopodobniej tam przetransportowane będą odpady. Jeśli do końca roku tak się nie stanie, sprawą zajmie się Europejski Sąd.
Kolejnym krokiem Komisji Europejskiej jest skierowanie tej sprawy do Trybunału Sprawiedliwości.
Za naruszenie rozporządzenia 1013 z 2006 roku w sprawie przemieszczania odpadów, czyli za złamanie unijnego prawa.
Niewykluczone, że tak właśnie się stanie. Czeskie Ministerstwo Środowiska mimo decyzji Komisji Europejskiej dalej twierdzi, że odpady powinny zostać w Polsce, a zamieszanie wokół tematu to efekt nieprecyzyjnego europejskiego prawa.
Nařízení stejné právní síly.
Ministerstwo Środowiska Republiki Czeskiej uważa swoje postępowanie za właściwe i jeżeli będą wątpliwości co do dwóch rozporządzeń o tej samej mocy prawnej, nie pozostanie chyba nam nic innego, jak pozwolić, by cała sprawa została złożona w sądzie Unii Europejskiej.
Ministerstvo životního prostředí považuje svůj postup za správný. A pokud vzniknou pochybnosti o dvou nařízení stejné právní síly, nezbývá nám asi opravdu nic jiného, než nechat celou věc Soudnímu dvoru Evropské unie dojít.
Dla polskiej strony sprawa jest zakończona. Właścicielem odpadów jest obywatel Republiki Czeskiej. Właścicielami terenu, na którym składowane są substancje ropopochodne, Polacy.
Złożone są w spółkach, których właścicielami jest strona polska. W związku z tym mieliśmy możliwość naliczenia kar trzem z tych podmiotów.
Łącznie za składowanie odpadów, które stanowią niebezpieczeństwo dla zdrowia, życia i środowiska, polskie służby ekologiczne nałożyły 600 tysięcy złotych kary. Łukasz Miąsik, Aktualności.
Miał areszt domowy, ale znalazł sposób na handel narkotykami. Policjanci z Rybnika zatrzymali 29-latka, który z własnego mieszkania zrobił punkt handlowy. Już za wcześniejsze przestępstwa narkotykowe był zobowiązany do noszenia specjalnej opaski nadzoru elektronicznego.
Miał on dozór w postaci opaski elektronicznej, która zobowiązywała go do tego, żeby przebywać w swoim miejscu zamieszkania w godzinach od 18 do 8, kiedy to właśnie chętni, którzy chcieli zakupić narkotyki, przychodzili do jego mieszkania.
Śledczy zabezpieczyli w mieszkaniu dilera ponad 300 tabletek ekstazy, 400 porcji amfetaminy oraz marihuanę, z której można przygotować ponad 50 działek dilerskich. Grozi mu nawet 10 lat więzienia. Jedna osoba zwolniona, a kolejne wypowiedzenia są w trakcie przygotowania. W aktualnościach dramatyczna sytuacja pielęgniarek z rybnickiego szpitala. Właśnie tam trwa 16. doba protestu. Pielęgniarki zaostrzyły strajk. To może oznaczać, że w ciągu dwóch najbliższych dni zabraknie rąk do pracy. Joanna Karwot.
Wypowiedzenie z pracy otrzymała jedna z pielęgniarek, ale to ma być dopiero początek całej serii zwolnień.
Mam tytuł magistra pielęgniarstwa, specjalizację operacyjną dwuletnią. W dniu dzisiejszym dostałam wypowiedzenie z pracy z dwutygodniowym okresem wypowiedzenia.
Ich zdaniem dyrekcja szpitala na siłę chce pokazać, że pielęgniarki nie są tu potrzebne.
Skoro pani dyrektor uważa, że jesteśmy niepotrzebne, no to już to zostawiam do rozważenia każdemu z osobna.
Wydaje mi się, że na zachodzie nie byłoby takiej sytuacji, że pielęgniarki nie musiałyby tyle. No proszę spojrzeć, 16. dzień.
A my ciągle tutaj jesteśmy.
Strajk się przedłuża. Zdaniem dyrekcji cierpią na tym nie tylko pacjenci, ale pogarsza się też sytuacja finansowa szpitala.
Przekładamy część zabiegów planowych, w związku z tym one nie będą wykonane w tym miesiącu, a więc nie będziemy mogli wystawić faktury i otrzymać środków z NFZ-u w związku z wykonaniem tych zabiegów.
Rzecznik prasowy szpitala dodaje, że dyrekcja nie ma pewności, czy strajk jest legalny. Ma to sprawdzić prokuratura.
Tak nie, tutaj mamy taki.
Mimo to pielęgniarki postanowiły strajk zaostrzyć.
Panie zdecydowały, że kładą się wszystkie. Czyli wczoraj było 29 osób.
Drugie tyle przebywa na zwolnieniach lekarskich. Przypomnijmy, protestujące żądają 20% wzrostu wynagrodzeń. Dyrekcja szpitala twierdzi, że na takie podwyżki placówki nie stać i chce wrócić do rozmów w lutym po zamknięciu budżetu, ale nawet wtedy do rozmów o podwyżkach ma usiąść cała załoga, a nie tylko wybrana grupa pielęgniarek.
Nie chcemy różnicować w ten sposób załogi, że jednej grupie dajemy, innej nie.
Zdaniem szefostwa placówki temat negocjacji został wyczerpany i nie jest planowana ich kontynuacja.
Moje zdanie to zagrożenie do życia to jest jakby coś, jakieś przez strajki, nie?
Szpital pracuje w systemie ostrego dyżuru. Przekładane są zabiegi planowe. Każdego dnia według dyrekcji szpital traci na strajku około 40 tysięcy złotych. Joanna Karwot, Aktualności.
2,5 miliona pasażerów rocznie próbuje dostać się na lotnisko Pyrzowice w egipskich ciemnościach. Powód? Kilkaset lamp drogowych w gminie Mierzęcice od kilku lat nie działa. Od sierpnia za światło na drogach odpowiada Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, ale w sprawie oświetlenia nic się nie zmieniło i szybko się nie zmieni. O czym Wojciech Bularz.
Najciemniej jest pod latarnią. Tu przy zjeździe z trasy szybkiego ruchu S1 to przysłowie nabiera nowego znaczenia.
Jest to bardzo niebezpieczne, bo ten jeden zjazd minąłem właśnie przez to i musiałem zawracać po autostradzie.
Zakręt tam jest kompletnie niedoświetlony i człowiek ma wrażenie, że zjeżdża z miejscowości w czarną dziurę i w zasadzie nie wiadomo, gdzie się mieści droga.
Czarne dziury zobaczyły też samorządy w swoich budżetach. Generalna dyrekcja wybudowała latarnie, ale kosztami ich działania obciążyła gminy wiejskie.
Musieliśmy wypłacić prawie 140 tysięcy. Kolejne pieniądze jeszcze będziemy musieli płacić z węzła kolejnego, gdzie no, do tej pory nie są oświetlone.
Gmina zerwała umowę z dostawcą energii. Efekt widać gołym okiem. Ale od sierpnia zmieniło się prawo energetyczne. Za oświetlenie dróg krajowych płaci dyrekcja. I tutaj efektu jakoś nie widać.
Chcemy do końca tego roku zinwentaryzować braki w elementach oświetlenia w całym tym systemie Po to, aby uzupełnić to, co jest konieczne i aby jak najszybciej to oświetlenie włączyć.
A jest co robić. Przez lata niszczały elementy lamp, a pod osłoną nocy znikały transformatory,
Nigdy nie było przekazywane gminie infrastruktura, nigdy nie wskazywano, ani nie było protokolarnego przekazania tych lamp.
których w skali województwa było kilkaset. Tu w Siewierzu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zainstalowała przy obwodnicy 300 latarni. Po co aż tyle, pyta burmistrz miasta.
Ta liczba lamp zdecydowanie jest za duża, nie tylko tutaj na obwodnicy Siewierza, ale również na tym węźle w Podwarpiu, który jest na terenie miasta i gminy Siewierz.
Paradoksalne jest to, że kilometr od węzła Pyrzowice leży nieużywany fragment autostrady A1. Dla odmiany oświetlony.
Ten w przeciwieństwie do węzła omawianego, węzła lotnisko jest fantastycznie oświetlony, chyba z kosmosu widać, jak Las Vegas bym powiedział.
A kierowcom wyjeżdżającym z Pyrzowic pozostaje droga w ciemny las i w najlepszym wypadku blade światło księżyca. Wojciech Bularz, Aktualności.
Industrialny metal w symfonicznym brzmieniu. Trwają ostatnie próby przed niezwykłym koncertem w Bytomiu z Orkiestrą Opery Śląskiej. Zagra zespół Oberschlesien. To połączenie zaaranżował i będzie mu dyrygował Adam Sztaba. Zapowiada się więc nie lada gratka nie tylko dla miłośników ciężkiego brzmienia. Wojciech Janocha. I tym muzycznym zaproszeniem kończymy. Za chwilę jeszcze Robert Walczak i sport. Ja już kłaniam się. Do zobaczenia, do jutra.